Dobry wieczór, wodniki, urodzone w pierwszej połowie znaku, w pierwszej części, bo przecież to nie są idealne połowy. W pierwszej części znaku, czyli pomiędzy dwudziestego stycznia a trzeciego lutego, w czytaniu na sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ponieważ karty ja tutaj poza wizją, poza tym filmem potasowałam, żeby nie marnować waszego czasu, to teraz je tylko trochę tam, troszkę tutaj je przykładam i zabieramy się za czytanie, bo jestem troszkę w lesie z czasem, to też prawda. Dobra, przekładamy zatem te karty, gdzieś tu na przykład może być. Przekładamy karty i jedziemy. <clears throat> To jest ten sam układ co do tej pory. Energia, którą wnosimy z poprzedniego miesiąca, tutaj jest to trójka mieczy. Dwie energie na ten miesiąc, które tutaj jakby mają jakiś związek zapewne z tą pierwszą. To jest karta Sprawiedliwości, Wielkie Arkanum numer jedenaście i kolejne Wielkie Arkanum osiemnastka, czyli Księżyc. Wszystko widać, mam nadzieję. Z czym będziemy mieli trudność? Jakieś wyzwanie, jakiś kłopot. Królowa Mieczy. Hmm. I co tarot nam radzi na energię Królowej Mieczy w kłopocie? Karta Głupca, kolejne Wielkie Arkanum, to już trzecie. Ogólna rada do całej tej sytuacji to jest trójka denarów. Taka rada, co robić, powiedzmy sobie, i rada, czego nie robić, to jest dziesiątka mieczy. I jeszcze ostatnia karta, czyli energia, którą przenosimy na następny miesiąc. I mamy tutaj rycerza denarów. Ja się chyba z tego wrażenia kawy napiję, bo to już jest po kolei chyba drugie takie czytanie. To mam wrażenie, że te energie sierpniowe nie będą wcale lepsze od tych, które panowały w czasie ostatniej pełni księżyca. No, no dobrze, jesteście wodnikami.
Jesteście wodnikami, ale nie wygląda na to, żeby wasz żywioł, bądź co bądź miecze, były w tym miesiącu waszym sprzymierzeńcem. No przede wszystkim, no właśnie, w, z poprzedniego miesiąca albo na skutek wydarzeń, które miały miejsce w poprzednim miesiącu, skonfrontujecie się z jakąś prawdą. Ale to nie jest y, prawda z gatunku tych, które człowiek chciałby poznać. Trzeba będzie jednak stanąć z nią twarzą w twarz. I może od razu najlepiej pamiętać, że każda prawda, nawet najgorsza, jest lepsza od dobrego kłamstwa i na prawdzie można, zawsze można oprzeć fundamenty tego, co się w życiu buduje. Natomiast budowanie na kłamstwie to jest po prostu równoznaczne z katastrofą budowlaną, która, z katastrofą, która nadejdzie nieuchronnie, chociaż może być oczywiście odroczona w czasie. Więc taką energią wchodzimy, wchodzicie. Ale tak czy inaczej uważam, że prawdy bez względu na to, czy jej poznanie nas rani, bać się nie należy, ponieważ w dłuższej perspektywie prawda zawsze jest po stronie zysków. I ta prawda zostanie nam ogłoszona. Czy to przez jakąś instytucję, czy przez kogoś po prostu. Oczywiście zależy to od kategorii tej prawdy, którą tutaj będziemy musieli poznać. Ale w karcie sprawiedliwości, czyli w tej energii Wielkiego Arkanum numer jedenaście, możemy liczyć na jedno. No, na pewno możemy liczyć na to, że jakkolwiek brzmi werdykt, to jest on obiektywny. I zostaniemy w czasie tego dokonywania sądu nad nami potraktowani zgodnie z naszym rzeczywistym wkładem. Nie tam z naszymi uczuciami, emocjami czy zamiarami, którymi się kierowaliśmy, ale dokładnie zgodnie z tym, co faktycznie miało miejsce. I myślę, że to właśnie będzie przyczyna, dla której tak trudno będzie przyjąć komunikat, który niesie ze sobą prawda. Tu jest królowa mieczy, czyli ktoś, kto przekazuje słowa, ktoś, kto puszcza w świat słowa, ktoś, kto zna prawdę i ją głosi.
Zdecydowanie konfrontacja z prawdą będzie dla Was trudna. I myślę, że raczej będziecie próbowali doszukiwać się jakichś tajemnic skrywanych przed Wami motywów. Będziecie mieli skłonność do szukania drugiego dna w sprawie, a nawet jakichś spiskowych teorii dziejów. Nie będziecie tej prawdy chcieli do siebie dopuścić. Będziecie szukać, będziecie szukać jakichś innych rozwiązań, które nie będą miały nic wspólnego z rzeczywistością. Prawda będzie, prawda będzie bolała, no bez względu na wszystkie okoliczności tej sytuacji. Ona nie będzie łatwa do zaakceptowania przez emocje. Ale rada tarota jest chyba jednoznaczna. Przyjmij komunikat prawdy bez zagłębiania się w nią, bez doszukiwania się jakiejś drugiej strony. Weźcie ją taka, taką, jaka jest. Tak jak głupiec, który niczego nie analizuje, on tylko doznaje. Może być też i tak, że w efekcie dostrzeżecie, że ta prawda jest dla was wyzwalająca. W głupcu jest właśnie element, element wolności i niezależności. Jest również zerem, więc ta prawda może być wyzwalająca i dająca szansę na coś absolutnie nowego, na rozpoczęcie od zera. Czyli przyjmijcie tę prawdę. Jeśli chodzi o ostrzeżenie, o to, czego nie robić, to tarot ostrzega was przed destrukcyjną siłą waszych myśli. To jest dziesiątka mieczy. Jakby mówił, nie dajcie się ponownie dobić, bo już raz ta prawda was dobiła, niech już więcej was nie dobija. Tutaj tego nie widać oczywiście, bo to jest troszeczkę inna talia, ale wie, wiemy przecież, że w Rider Waite'cie jest to postać poprzewijana tymi mieczami, przybita do gleby i nie mogąca się ruszać. Więc tarot mówi, nie dopuśćcie do tego. Zaakceptujcie tę prawdę taką, jaka jest, bo to tak naprawdę jest jedyna szansa, żeby ten nowy dzień, który tutaj też jest widoczny, gdzieś, chociaż tutaj jest nie aż tak, jak w Rider Waite'cie, że gdzieś za horyzont, zza horyzontu wstaje słońce. Mówiąc o tym, że to, co złe, to już było, a teraz wstaje nowy dzień. A radę na tę celusieńką sytuację tarot ma, powiedzmy, bardzo rozsądną i życiową, tak jak na nią patrzę, prawda? Jeżeli masz problem z czymś, czego już w zasadzie zmienić nie można, albo coś tak bardzo boli, że trudno wytrzymać, ale musimy ten ból przeboleć do końca, to sięgnij zawsze do zasobów ziemi. To jest trójka denarów. Co to znaczy sięgnij do zasobów ziemi, żywiołu ziemi? To znaczy po prostu tyle, co zajmij się czymś innym, twórz coś, pracuj. To po prostu zawsze pomaga. Nie dość, że nie poddajesz się wtedy czarnym myślom, które tutaj na ciebie czyhają, jakimś iluzjom, to zaczynasz y, tworzyć coś wymiernego i coś wartościowego, jak dokładnie tutaj w tej trójce. A nowa budowla, powiedzmy sobie, że dość niespiesznie, ale spokojnie i konsekwentnie zacznie powstawać zgodnie z, z energią tego rycerza denarów, który z-, zaprowadzi Was w przyszłość. On wyraźnie idzie w przyszłość i jest energią taką przenio-, przeniesioną na wrzesień, więc zacznie powstawać troszkę później i zajmiecie się tym dopiero we wrześniu. Ale na pewno będzie prowadziła Was w dobrym kierunku energia tego rycerza. Na pewno to jest wolny, powolny rycerz, to nic nie będzie się działo szybko tu, nie ma drogi na skróty po prostu. Nie wiem, czego będzie dotyczyła ta prawda w waszym życiu i jakiej części tego waszego życia. Ale co by nie było, to naprawdę trzeba pamiętać o uzdrawiającym obliczu prawdy. Prawda was wyzwoli, to są takie wcale nie takie truizmy, jakby się zdawało. Ale pamiętajmy, że tarot oczywiście nie jest wyrocznią. I to, o czym mówię, to wcale nie musi się koniecznie wydarzyć w tak ogromnym wymiarze. Nie musi dotyczyć rzeczy wielkich i takich bardzo ważnych w waszym, w waszym życiu. Może po prostu tarot chce wam udzielić jakiejś lekcji, pobudzić was do refleksji. Może prawda w ogóle gdzieś tam w waszym życiu kuleje i warto jest wam o niej przypomnieć. No weźmiecie z tego dokładnie to, co wam pasuje, co jest w jakimś tam sensie adekwatne do tego, co się dzieje w waszym życiu, a o tym najlepiej wiecie wy. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję wam bardzo, że byliście ze mną dzisiaj i zapraszam was na czytanie następne. A na razie dobranoc.